Cześć! Dzisiaj pogadam do Was trochę o moodboardach. Skoro tu jesteście, to znaczy, że ten temat Was interesuje, więc mam nadzieję, że to, co będę mówić, będzie dla Was pomocne. Zacznijmy od tego w ogóle, co to jest moodboard. Nie wiem, czy kiedykolwiek słyszeliście to określenie, czy kiedykolwiek robiliście swoje moodboardy, swoje tablice inspiracji, bo właśnie moodboard, nawet tłumacząc to dosłownie na język polski, to jest taka tablica inspiracji, tablica klimatu naszej sesji, czyli taki ogólny drogowskaz, w jakim kierunku ta sesja idzie, jak chcemy, żeby wyglądała, nasz przewodnik, nasza inspiracja, nasz scenariusz, wszystko to, co może być dla nas pomocne. Wklejam Wam tutaj, jak taki przykładowy moodboard wygląda. Jest to, najprościej mówiąc, zlepek zdjęć, które są naszymi inspiracjami w każdej dziedzinie, która określa naszą sesję zdjęciową. Czyli moodboard może być bardzo prosty i może zawierać jedynie taki ogólny klimat, styl zdjęć, jakiś taki zbiór inspiracji bardzo luźnych, który nam przyświeca, realizując daną sesję zdjęciową, a może być bardziej szczegółowy i podzielony na sekcje typu inspiracje, modelka, makijaż, włosy, stylizacja, propozycje kadrów, propozycje póz, oświetlenie, scenografia. Tak naprawdę każdy element, który składa się na naszą sesję zdjęciową, może być tam opisany zarówno obrazkowo, jak i tekstowo, tak żeby jak najbardziej wyrazić to, co mamy w głowie. Bo właśnie, planując sesję zdjęciową, w głowie masz jakiś plan, masz jakiś obraz tego, jak to wygląda, a nie zawsze jesteś w stanie przekazać to werbalnie. Czasem łatwiej jest to przekazać obrazem i właśnie do tego służy nam moodboard. Wklejam Wam tutaj przykładowe siatki moodboardów. Ja najczęściej jak robię moodboard, to jest to albo zlepek samych zdjęć, albo zdjęcia jeszcze z dodatkiem krótkich opisów, żeby nie pozostawić już żadnych wątpliwości, co miałam na myśli i co planuję. I teraz, czy moodboard jest przydatny wyłącznie przy sesjach komercyjnych? Niekoniecznie, ale przy sesjach komercyjnych moim zdaniem jest kluczowy. Natomiast ja tak naprawdę od moodboardu zaczynam planowanie każdej, naprawdę każdej, nawet najmniejszej sesji zdjęciowej, nawet jeśli są to e, moje testy jeden na jeden z modelką. Dlaczego? Dlatego, żebym po prostu nie pogubiła się w trakcie sesji. Oczywiście, jeśli umawiam się na prostą sesję portretową z modelką, jest to mój projekt jeden na jeden, nie, nie jest zaangażowany w to nikt inny, to nie robię takich rozbudowanych moodboardów na piętnaście stron, gdzie opisuję każdy element, bo jednak zdaje się trochę na taki element improwizacji czy światła, które zastanę, jakby takiej bieżącej pracy z modelką, komunikacji i czasem ujęcia wychodzą całkowicie spontanicznie. Natomiast tak czy inaczej mam jakiś zarys, plan tego, co chcę zrobić. I też taki plan w postaci zdjęć inspiracji wysyłam modelce czy agencji modelek, z której ta modelka jest. Też po to, żeby modelka wiedziała, na co się pisze, po co przychodzi, co to będzie za sesja, jakie mniej więcej zdjęć, jakich mniej więcej zdjęć może oczekiwać. Czy będą to bardziej zdjęcia portretowe, delikatne, nostalgiczne, sensualne, czy bardziej w ruchu, sylwetkowe. Jakby czego ja oczekuję, na co ma się przygotować, czego ona może oczekiwać. Każdy wie, po co tutaj jest i co z tego wyjdzie. Oczywiście dużo rzeczy powstaje spontanicznie na planie i myślę, że sami to wiecie, ale fajnie jest mieć jakiś plan. Dodatkowo w trakcie trwania sesji, w momencie, kiedy na przykład mam jakiś moment zacięcia, nie wiem, chcę coś zrobić, trochę nie mam pomysłu, nie wiem co dalej, to zawsze mam przy sobie ten mój moodboard, te moje zdjęcia inspiracyjne, które w jakiś sposób mogą mnie pchnąć dalej i trochę odblokować yy, i pozwolić mojej wyobraźni stworzyć jakieś nowe pozy, nowe kadry, spojrzeć na ten plan, który mam przed sobą z innej perspektywy. W przypadku zdjęć komercyjnych, tak jak powiedziałam, moodboard to jest taki must have. Dlaczego? Dlatego, że klient wykłada grubą kasę na te zdjęcia i chce wiedzieć, jakiego efektu może oczekiwać. Tak mówiąc wprost. Na przykład niedawno miałam sesję dla bardzo dużego klienta, kampanię kosmetyczną, taką billboardową, z dużym budżetem nie tylko na fotografa, ale też na ambasadorkę, studio, całą ekipę. Jakby cała sesja no, kosztowała klienta bardzo dużo pieniędzy. I nie wystarczyło, że ja powiem klientowi, ja to widzę tak i tak, zdjęcia zrobimy tak i tak, na takim tle. No jakby muszę mieć na to plan i muszę ten plan klientowi w jakiś sposób przedstawić. A jak najprościej przedstawić plan dotyczący zdjęć? Oczywiście obrazkowo. Czyli zrobiłam moodboard, który po pierwsze pokazywał jakieś kadry em, inspiracyjne, czyli jak widzę ogólny klimat sesji. Potem pokazywał przykładowe makijaże, jaki styl makijażu do tego widzę, przykładowe fryzury do różnych ujęć, bo tam było kilka jakby stylizacji, przykładowe kadry, przykładowe stylizacje, przykładowe oświetlenie. Jakby każdy element sesji, elementy scenograficzne, każdy element sesji był tam przedstawiony, tak żebym na spotkaniu z klientem mogła te konkretne elementy przegadać, ewentualnie zmienić, dopracować, tak żeby na sesji każdy wiedział, co robi i czego może oczekiwać od tej drugiej strony.
Oprócz tego, że jest to przydatne, a w zasadzie niezbędne, jeśli chodzi o komunikację z klientem, pamiętajcie, że po pierwsze sesję komercyjną robicie nie dla siebie, a robicie dla klienta. Czyli pokazując klientowi moodboard, klient widzi, czy jest to spójne z jego marką. Na przykładzie mm, sesji kosmetycznych. Mamy ogrom różnych marek kosmetycznych na rynku i zobaczcie, że komunikacja każdej z tych marek trochę się różni, w zależności od tego, gdzie targetują swoje produkty. Czyli czy ma być to produkt dla młodych dziewczyn, czy dla dojrzałych, dla, czy produkt jest tani, czy drogi. Wiadomo, że jak produkt jest drogi, ym, dedykowany dla kobiet, nie wiem, aspirujących do luksusu, czy chcących poczuć się luksusowo, to ta kampania też musi wyglądać trochę bardziej luksusowo, elegancko, z klasą. A jak jest to produkt młodzieżowy, to kampania musi być bardziej kolorowa, bezpośrednia, uśmiechnięta, więc jakby to wszystko w tym naszym moodboardzie ym, musimy przedstawić, tak żeby to trafiło w wymagania klienta i w styl klienta i w oczekiwania klienta, jak ten przekaz, jak ta koncepcja, jak ten przekaz, jak ten, jaki będzie wydźwięk tej kampanii, czy to jest spójne z, z kreacją marki. To wszystko musimy w tym moodboardzie zawrzeć, tak żeby na samej sesji nie było nieporozumień i żeby zminimalizować ryzyko jakby dyskusji i negocjacji z klientem na samej sesji zdjęciowej, gdzie mamy ograniczony czas, dodatkowy stres, ale przynajmniej mając moodboard zaakceptowany przez klienta, często przed sesją zmieniany w oparciu o feedback klienta, no jakby minimalizujemy te wszystkie negatywne emocje na sesji, a możemy skupić się na pracy kreatywnej. Jeśli natomiast chodzi o nasze testy. Testami nazywam sesje niekomercyjne, które robimy po to, żeby zbudować swoje portfolio. To musimy pamiętać, że nawet przy takich sesjach niekomercyjnych nie jesteśmy jakby sami sterem i okrętem. Ja realizując taką sesję niekomercyjną, na przykład sesję beauty czy sesję modową, nie jestem na niej modelką, makijażystką, stylistką, scenografem. Jest to praca grupowa i po pierwsze, żeby przekazać naszą koncepcję reszcie ekipy, przygotowujemy moodboard tak, żeby pokazać, jaki efekt chcemy uzyskać, jaką koncepcję chcemy zrealizować, jaki ma być klimat i wydźwięk tej sesji, ale też po to, żeby każdy wiedział, co na sesji ma robić, czyli żeby y, też nie było sytuacji na sesji, że makijażystka zaczyna robić smoky eye, a wy chciałyście, chcieliście delikatny makijaż i glow całej skóry yy, i make-up no make-up, tak? Czyli wszystko jest ustalone przed sesją, każdy wie, co ma robić i dzięki temu usprawniamy pracę na samej sesji.
Jak zrobić moodboard? Nie jest to jakaś wyższa filozofia. Tak naprawdę jeśli umiecie posługiwać się Photoshopem, a zakładam, że umiecie, to zrobicie go bez problemu. Po prostu robicie czystą planszę w Photoshopie, siatkę z linii pomocniczych, tak żeby te zdjęcia były w miarę równe, wklejacie zdjęcia, które macie zebrane, dodajecie tekst, opis. Jeśli moodboard ma więcej stron, to robicie kilka tych stron i łączycie w jeden P D F. Natomiast są narzędzia, które mogą nam to ułatwić i takim narzędziem jest na przykład Canva. Nie wiem, czy korzystacie z Canvy, ale jest to bardzo proste, przede wszystkim darmowe narzędzie online, które pomaga nam zarówno robić moodboardy, jak i różne materiały promocyjne, plakaty, reklamy, wszelkie jakieś materiały wizualne. I ja w tym momencie w zasadzie do robienia moodboardów korzystam z Canvy, tam wgrywam moją bazę zdjęć, w bardzo łatwy sposób dopasowuję te zdjęcia, dodaję napisy, potem eksportuję w jeden P D F. Jest to chyba najszybsza droga. Tak jak powiedziałam, Canva jest dostępna w wersji bezpłatnej. Jest oczywiście opcja subskrypcji wersji płatnej, gdzie mamy po prostu więcej opcji, ale do takich podstawowych zastosowań, jak właśnie tworzenie moodboardów czy prostych banerów reklamowych, ta podstawowa, bezpłatna wersja jest jak najbardziej wystarczająca. A skąd wziąć zdjęcia? Myślę, że tutaj chyba też nie będziecie mieć problemu. Największą skarbnicą zdjęć obecnie oczywiście jest Instagram. I ja polecam, i ja tak robię, i uważam, że to jest super opcja na Instagramie, zapisywanie zdjęć od razu katalogując sobie na dane foldery. Czyli utworzyłam sobie w aplikacji Instagram foldery typu beauty, moda, makijaże, nie wiem, kadry, scenografię, portret. I jak widzę jakieś zdjęcie, które mnie inspiruje, które jest ciekawe, które jest fajne, które mi się podoba, to od razu sobie zapisuję i w momencie, kiedy tworzę moodboardy do kolejnych sesji, mam już jakąś bazę zdjęć, zdjęć, które mi się podobają, e, które są podzielone na kategorie i to mi ułatwia pracę. Oczywiście drugą taką skarbnicą zdjęć jest nieśmiertelny Pinterest, gdzie również możemy wyszukać olbrzymie ilości obrazów dopasowane do naszego hasła wyszukiwania. Czasem też jakby w tych podpowiedziach zdjęć te podpowiedzi mogą nam zapro- nas zaprowadzić do zupełnie nowych rozwiązań, do nowych inspiracji, co też jest fajne. Więc ja, tworząc moodboardy, korzystam zarówno z Instagrama i z moich zapisanych zdjęć, jak i z Pinteresta. Czasem możecie takie zdjęcia inspiracyjne tradycyjnie znaleźć w prasie. Pamiętam, że jak zaczynałam moją przygodę z fotografią, robiłam pierwsze zdjęcia testowe, pierwsze sesje.
To często z gazet takich tradycyjnych wycinałam sobie zdjęcia i robiłam sobie teczki z takimi inspiracjami. Wiem, że to jest jakaś prehistoryczna metoda w dzisiejszych czasach, ale może coś takiego znajdziecie i to też będzie dla Was inspirujące. Natomiast w czasach sztucznej inteligencji też bardzo fajnie działa generator obrazów. I ja właśnie przy tej dużej komercyjnej sesji, gdzie nie mogłam znaleźć takich zdjęć idealnie dopasowanych do tego, co klient by oczekiwał, a musiałam już zrobić nawet nie moodboard, czyli storyboard, tylko storyboard, czyli taki bardzo konkretny, mm, wizualny spis kadrów, ujęć do e, naszego planu pracy. E, jakby robiłam to pierwszy raz, ale znalazłam program do generowania obrazów. Tutaj wklejam Wam nazwę. Pewna ilość obrazów jest dostępna w darmowej wersji, ale żeby wygenerować większą ilość obrazów, to dokupujemy kolejne zdjęcia. Robiłam to pierwszy raz i szczerze mówiąc efekt był niesamowity, bo mogłam wpisać dokładnie, jak ma wyglądać modelka, w co ma być ubrana, jakie ma mieć pozy, jaką ma mieć minę, jaka to jest marka kremów. I te zdjęcia, inspiracje, które mi się generowały, generowały się tak dokładnie, że nawet słoiczki kremów, które trzymała modelka, miały nazwę marki. Jest to więc też ciekawe rozwiązanie. Niemniej jednak, yy, które potrzebujesz na to już więcej czasu, więcej wprawy, żeby sprawnie generować te obrazy. No i jednak do takich sesji jakichś codziennych, testowych, czy nawet mniejszych komercyjnych, myślę, że ten Pinterest i Instagram jest wystarczający, ale jeśli lubisz takie nowinki technologiczne, no to myślę, że też warto pobawić się sztuczną inteligencją. Podsumowując, jeśli jeszcze nie robisz moodboardów, to zdecydowanie warto zacząć. Warto działać według określonego planu, nie zdawać się na przypadek, oczywiście być otwartym na jakieś spontaniczne sytuacje, natomiast mieć plan, wiedzieć, jak to ma wyglądać, realizować zdjęcia zgodnie z naszą koncepcją, z tym, co chcemy przekazać, z tym, jak ten efekt wizualny sobie wcześniej wyobrażaliśmy. Jest to ułatwienie nie tylko dla Ciebie, drogi fotografie, bo tak jak powiedziałam wcześniej, w momencie, kiedy się zatniesz, masz jakąś blokadę, masz po prostu jakiś blackout, to patrzysz sobie w swój moodboard i lecisz dalej, ale jest to ułatwienie dla całej ekipy, dla makijażystki, dla fryzjerki, fryzjera, dla stylisty, no i dla modelki, która wie, w jaki sposób ma pozować i czego od niej oczekujesz. Polecam zacząć robić moodboardy nawet do najmniejszych sesji, do sesji niekomercyjnych i zobaczysz, jak zmieni się Twoja praca. Mam nadzieję, że przyjemnie Ci się mnie słuchało i jeszcze się spotkamy przed monitorem, a teraz pozostaje mi nic innego, jak trzymać kciuki za Twoje kolejne zdjęcia. Pozdrawiam.